Ten sygnał akurat taki ostrzegawczy, uwaga. Idą przymrozki. W dzień zimno, w nocy jeszcze zimniej. W szklarni ustawiłam już dodatkowy tunel, w którym znajdują się rozsady i rozstawiłam mm, takie słoiki z wkładami do zniczy. I uwierzcie mi, że naprawdę tutaj jak jest zamknięte, to jest bardzo ciepło, także te znicze będą zapalone całą noc. Także mam nadzieję, że rozsady przetrwają te chłodne noce i dnie. Pomidorki, które już tutaj zaczynają wychodzić w takiej donicy podwyższonej, zobaczcie. Już tutaj jest fioletowe i to znak, że trochę zmarzły. Dlatego zabezpieczam i okrywam na noc włókniną z wełny owczej, tak żeby nie dopadło je zimno.